Dzień dobry, panie doktorze. Mam do pana takie pytanie. Będzie pan dzisiaj oglądał wiadomości?
Będę.
To mam do pana taką wielką prośbę. Mógłby pan mi zrobić notatki, bo mam dzisiaj bardzo ważne spotkanie.
Oczywiście zrobię.
Dziękuję panu pięknie. A, tylko ostatnim razem robił pan też z reklam. To nie.
Przepraszam, może na egzamin? Przepraszam, można?
Zmienił pan dzwonek w komórce?
Nie, nie, to za drzwi, panie profesorze, na egzamin. Prosimy.
Dzień dobry.
Yeti istnieje.
Może na egzamin?
Umie pani?
Umie.
A na stojąco też pani umie?
Umie, umie. Tylko zaprowadzę krzesełko. Po prostu mi nogi nie weszły do końca, bo nie było mojego rozmiaru, a żal było nie brać, bo 26 zł kosztowały. Ale to są buty tylko do stania, się w nich nie chodzi, tylko stoi.
To niech się zdecyduje pani, na której ze stron zaczniemy.
W stronę wyjścia to może być dobry pomysł.
W takim razie zaczynamy. Niech pani nam powie, co pani wie o odrodzeniu.
Tak? Córkę mam.
To oczywiście dobra odpowiedź pod warunkiem, że jest to córka Leonarda da Vinci w XV-XVI wieku.
No, trochę tak, tylko w XIII wieku.
W takim razie średniowiecze.
No, możliw, że no.
Nie, na pewno.
No to... A co? Co? Ja bym nie ten. Co? Już byłeś, widziałeś? Ja bym nie ten. Że co? Już wiesz, że średniowiecz XIII to co? Według mnie to zależy od impretacji.
Przepraszam, pani już odpowiada?
Zaiste. Nawiążę, to zależy od impretacji. Jak zimpretujesz, tak się wyśpisz.
Dobrze, niech to będzie moja interpretacja o średniowieczu. Proszę o średniowieczu.
<clears throat> Średniowiecz.
Może już pani zaczynać.
Mieszko pierwszy. Mieszkam pierwszy.
No tak, no to co on?
Dobrawa, zbroję miał.
Chrzest.
Chrzest, wziął chrzest.
Szable.
Szable miał. To nie, to jest wiedza, nie da się tego objąć. Ja nie obejmuję. No, to jest epoka i tyle. No, zrobię wstęp ci, nie? Zobacz, średniowiecz. Jest to epoka i nic nie zmienisz, no, było, minęło. Weź się z tym pogódź, weź się pogódź, hej, po co do tego wracać, no? Jest epoka i tyle, wyjmiesz oko, nie wyjmiesz oka, no.
Na średniowieczny tematykę mogę pojrzeć dwójnasób. Mogę pojrzeć optymistycznie albo pesymistycznie. To sobie przeniosłam na drugą stronę. Mogę pojrzeć optymistycznie albo pesymistycznie, bo to jeszcze nie starość, ale już nie radość. I to wszystko razem notabene.
Pani się nazywa?
Tak, po mężu.
Czyli?
Osobnik płci męskiej zaślubiony w wyniku ślubu.
Dobrze, kolejne pytanie.
O, marzę.
Oświecenie.
No, a gdzie pytanie?
Oświecenie.
Ja wiem! To jest pytanie podchwytliwe. Oświecenie jest na prąd.
Na prąd?
No taki nieduży plus minus, nie?
Nie, przecież pani nic nie wie o historii literatury.
No i masz jakiś problem?
Pani zdaje egzamin.
Dziękuję, na ile?
Nie zdała pani.
Słucham?
Nie zdała pani.
To jest niesprawiedliwe! Panie docencie, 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 profesorzu! Ja mam wiedzę, tylko tę wiedzę trzeba wydłubać. Wydłub, proszę, wydłub!
Obawiam się, że nie mam tak długich narzędzi.
Profesorze, prośbuję ci, profesorze, weźże spojrzyj, dajże dasz?
Dobrze, mam serce i patrzę w serce. A propos, niech nam powie pani coś o Mickiewiczu.
Mieszkamy razem.
Nie no, trafi mnie, pani mieszka z Mickiewiczem?
Na Mickiewicza.
A coś więcej?
5 przy 16. Zdałam?
A mówi coś pani pan Tadeusz?
Ale on nie musi nic mówić, ja wszystko wiem.
To niech pani powie.
Ale ja nie mogę, to są jego intymne sprawy. Panie, odwal się pan.
Ale pani zdaje egzamin, musi nam pani coś powiedzieć.
Dobra, jedną rzecz powiem. Pobliż, pobliż. Pobliż, pobliż. Babę ma.
Jesteśmy pod dużym wrażeniem pani dyskrecji.
Ale nie zdała pani.
Jak to nie zdałam? Dobra, a jak powiem więcej szczegółów, to jest taka Anna Załucka zadbana trzydziestka.
Pani Załucki to nie jest jakaś pana krewna?
Jest pani pewna?
Tak, bo ja mam okna naprzeciwko, ja ją widziałam bez majtek.
A jak się pani zdawało?
Bardzo dobrze, myślałam, że będzie trudniej.